I siemaneczko, z tej strony PlerykPL, a ze mną jest
Siemano.
i i
Siema, jestem Felek.
A ja jestem y, Emetruble, Kuba Tracy, Pan Gore i też znany jako D J Diamond.
co to jak Debil kropka P L, Debil kropka P L, ale nick, jaki nick superowy.
A tego to nie ma na serii. Debil chyba.
No nick, no nick epicki po prostu, debi kropka p l, no.
No super, tego nie ma.
Brawa dla ciebie.
Tego nie ma na sklepie, więc y, ten się odwali.
On chce z nami nagrywać. Te nag... nagrywam.
Nie jesteś.
Nagrywam. Wrócę do was, gdy będziemy rozpoczynać tą y, arenkę.
Nie jest.
Dobra, a zaczyna
Dobra, powróciliśmy.
A ma jaki...
Za trzynaście sekund będzie.
Debitka.
Debil kropka P L wyszedł.
On robi?
Debi. Debi! Jezus, ile mam wam to powtarzać? Chyba pięć razy.
No to dobra, debil wyszedł.
O, gramy.
Zombie! Pan zombie, pan zombie, pan zombie! O, widzę cię, widzę cię, zabiję!
Ale my, ale... My razem jesteśmy, czy jak?
A!
Nie, nie ma sojuszu!
Leją mnie!
Dobra, nie ma sojuszy.
Zabiłem cię podwójnie.
A!
Ty!
Czemu mnie zabił? Kto mnie zabił?
Ja podwójnie cię zabiłem.
Kurde. No, no jak ja się... Jak ja się spawnię, to od razu mnie ktoś bije.
No dokładnie, na przykład jak teraz.
No, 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 no.
Coś jest człowiekiem bedrockiem.
<laughs> Zabiłem cię znowu.
No chyba nie. Ja ciągle umieram.
Em, Felek Troll ma ostatnie życie, proszę państwa, a ja mam ich full.
Kurde. Jestem, jestem ostatni.
O lol, a ja mam full życia.
Nie. Przed.
Ja już dedam. Dedłem.
Lol, a ja mam full życia.
Ja dedłem.
A ja jestem...
O Jezus, a ja mam full życia.
A ja nie wiem, gdzie ja jestem, ty.
Wypas.
Kurde. Ile macie życia wasz każdy z was?
Full.
Kurde.
Kurde. Ja umarłem w ogóle.
Kur... Umarłem, dobra. Zabrał... O, nie, zabrał mi dwa życia. Bo jeszcze spadłam niechcący do przepaści.
Co to jest?
Jezus.
Dobra, wypadł.
Ja... Ja jestem przy tabliczkach.
Dobra, wyszłem jakoś.
Czekajcie, bo ja nagrywam.
Sebe! Sebe cisnąć, kurde. Ja to nagrywam.
Jak to on się wychodzi?
Aha! Bo tu nie ma sojuszy, bo...
Bo ban.
Kurde, pisze sojusz ban i camp ban.
Camp to chyba inaczej po angielsku soj. Ale nie wiem, chyba.
Nie, kamp to kampowanie.
Nie, camp to jest kampowanie, że czekasz na kogoś za zaszkodzenia.
No ja mieszkam w Irlandii, więc ja się znam. Ej, wiecie, Eryk?
A my kurde zba... A my zbanowaliśmy taką babkę, bo, bo ona cheatowała.
Wiecie, wiecie?
Kurde, bo gadała z...
No, że jedno bab.
Bo gadała na Skype'ie z babką i ciągle miała po trzy punkty.
No.
Kurde.
Dobra, ja jeszcze żyję, ja jeszcze żyję, mam dwa życia.
Ja zero.
Szkoda, że nie możecie mnie oglądać i dlaczego ten haker lata, nie to admin chyba.
A ja sobie zostawię, żeby mnie tu nie ścina, nie lagowało tak za
Really.
Ostatnie życie mam.
mocno.
Uwaga, ostatnie życie.
A ile wy macie monet na S C B?
Em, y, czekaj.
Ja jestem biedny.
trzysta...
Ja sześć mam. Ja, ja też jestem biedny, bo mam sześć monet.
Dobra. trzysta pięćdziesiąt dwa monet.
A ja mam osiemnaście.
trzysta pięćdziesiąt dwa monet.
Ile?
trzysta pięćdziesiąt dwa, dobra, zginąłem.
Głupi ma zawsze szczęście.
Zginąłem.
Nie masz żyć w ogóle?
Nie. Wypadłem już z areny.
Dobra, na jaką arenę idziemy?
Kurde.
A chodźcie na czterdzieści jeden.
czterdzieści jeden na S C B?
No.
czterdzieści jeden jest.
Ja... Kwarcowa jakaś.
Peczowa?
Dobra,
Ja, ja...
O, moja ulubiona, a nie moje
znowu wrócimy do was.
W sumie kak...
obrażenie.
Dobra, kurde, co ja żem wcisnął?
No, ko kaktus, kaktus, kak,
Dobra, za siedem sekund. Leci
kaktus
Ej, a ja latam,
arenka.
jest bardzo dobry, bo on ma miecz jeszcze.
a ja latam, zobaczcie, a ja latam.
Gdzie?
Ja latam.
What?
Zespanowałem się w kolesiu.
A.
Spa!
Swag! Swag! Swag, swag, swag!
Człowieku, ty... Człowiek w to...
Swag!
O, Polski...
Giń!
O, e. Za, zabiła mnie twoja klata, wiesz?
Giń! Zabijam Endermana! A, Creeper!
Kampi!
Biją mnie! Dobra, zepchułem.
Kurta... Ku...
Ej, bijemy na tego, bijemy na tego górnego. Zostaw mnie.
Ja już zabiłem gościa.
No zostaw mnie!
Idę na ciebie.
Eryk.
Idę na ciebie, polski Eryk. Umierasz. Kacper, e, mi, Miktu, czy jakoś tak, to idziesz. Nie żyjesz. Przepraszam, musiałem cię zabić. No.
Masz teraz. Człowieku, masz teraz. Nie, w pajęczynie utknąłem.
Kurde. Bam, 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 bam. Kurde.
Zabił mnie, a był w pajęczynie. Nie, what the heck.
A! Nie, spadłem. Żyję jeszcze, kurde.
A ja żyję moimi dwoma życiami.
O. Ja już nie wiem ile zabiłem. Ja mam czternaście monet, miałem sześć.
Ej, ty masz... Ej, ty masz pięć żyć! Ej, ty jesteś na topie.
Kto?
Ja?
No.
To. Kurde, umarłem.
Tak przeze mnie! O yeah!
Kurde, zabiłeś mnie ty?
No. I, te, i polskiego Eryka też, jak, jak zajeb...
Kurde, zepsuł. Double kill, kurde, zaliczyłeś.
I jeszcze ciebie!
Nie, no kurde!
Bo ty nie masz lagów.
No dokładnie, bo minus osiem.
Ja przy nagraniu mam takie lagi. I dedasz król, król tarczy.
To ma lagi, to nie gada. O nie!
Ja nie mam. O nie.
Haha.
No bo czemu ty ciągle... Sojusz?
A gdzie macie życia?
No pokazuje się na tabliczkach.
Ja? To tam, gdzie jest ta tabela S C B, nie? Tam, gdzie jest ta tabela.
Ja mam trzy życia? Tak, mam.
Ja mam dwa.
Teraz dwa mam.
Czekaj.
Ja mam jedno.
No ty masz... Teraz masz dwa.
No bo ja wymiatam.
Nie! No przecież zepchłem cię!
Po, polski Eryk, polski Eryk. Zepchałem polskiego Eryka.
Kuba, ty cheatujesz.
Nie.
Ja nie cheatuję.
Cheatujesz, bo mnie ciągle... No nie!
<laughs> Zepchałem cię teraz.
Ty na wyczucie mnie bierzesz!
No dokładnie. Ej, polski Eryk to wygra.
To nie ma...
Polski Eryk to wygra.
To ile ma żyć? To ile ma żyć?
Ostatnie.
Ja, ja mam zero. Chyba. Bo mam jedno. O. Nie mam w ogóle już.
Komp mi się zlagował.
Kurde, jakiś kurde villager Maciek.
Okay.
Tu jest mały Maciek.
Kompie nie teraz!
Dobra, zginąłem.
Dobra, kończymy tym lagowa... O, lagowało się. Chodźcie, skończymy w tej kulce.
A gdzie? Gdzie?
W tej kulce.
Tam gdzie, tam gdzie są areny.
No. Tutaj.
To już idę.
Chodźcie tu. O, król tarczy.
No. Jestem.
Dobra. No i subskrybujcie, komentujcie, łapki w górę. To się proszę dać dużo subów. Suby! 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 Tylko suby, na pewno suby! Ty... Mam suba, na pewno suba, tylko suba, suba. Oh yeah, mam suba, mam suba i kończę filmik. Na razie, cześć, siemanko, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, ale nie dawajcie łapek w dół. Dobra, na razie.
Cześć.